Cześć! Pozycja lotosu. Pozycja lotosu może nie jest jakąś bardzo widowiskową pozycją, natomiast jest bardzo, bardzo ważną pozycją w jodze. Dlatego, że była to jedna z pierwszych pozycji opisanych w filozofii jogi i była to asana, która była jakby głównym clue i główną pozycją, w jakiej uprawiało się jogę. Otóż uczeń siedział obok nauczyciela, właśnie siedząc w pozycji lotosu, w siadzie skrzyżnym albo w siadzie na kolanach. Więc ta pozycja lotosu była naprawdę bardzo, bardzo ważna. Dziś pozycji lotosu nie używamy tak bardzo często, natomiast chciałabym Wam ją zaprezentować, jak robić ją poprawnie, dlatego że ona wymaga dużo uważności. Poza tym jest pozycją, która jest zalecana jako pozycja do medytacji, więc jeżeli ktoś z Was jest bardzo zainteresowany medytacją, chce jakby ją robić w takiej tradycji, w taki tradycyjny sposób, to właśnie ta pozycja lotosu. Dlaczego wymaga uważności? Przede wszystkim dlatego, że mocno obciąża nasze kolana, więc jeżeli poczujesz jakikolwiek ból w kolanach, to się zatrzymujemy, wychodzimy z pozycji, próbujemy ją delikatnie zmodyfikować, żeby ewentualnie dostosować nam do naszych możliwości. Jak możemy ją zmodyfikować, powiem od razu, zanim zaczniemy. Można ją zmodyfikować przez podniesienie bioder wyżej nieco. To podniesienie możesz sobie usiąść na klocku, możesz usiąść na poduszce, najlepiej szczerze mówiąc na czymś twardym, więc może na książce, co jest dostępnego w domu. Jak ją wykonujemy? Pełna pozycja lotosu to jest odłożenie dwóch stóp tutaj na udach, natomiast możemy wykonywać również pozycję pół lotosu i od niej zaczniemy. Jedna stopa jest przysunięta do pośladka, drugą przysuwam maksymalnie do siebie, tak żeby kolano było maksymalnie zgięte. Dopiero otwieram nogę, czyli nie wyciągam nogi, nie zginam jej trochę, a później łapię i odkładam ją na udzie. To jest najgorszy sposób, w jaki możemy wejść do pozycji lotosu, właśnie ze względu na kolana. Dlatego polecam, żeby przysunąć albo maksymalnie przyciągnąć najpierw i otworzyć. Wtedy jest to ruch z biodra. Zauważcie, że moje kolano jest tak, jakby było obwiązane, ono jest cały czas bezpieczne. Tu się niewiele będzie zmieniało, więc jeżeli jestem w stanie docisnąć nogę bardzo mocno do siebie, to już jest git. I wtedy otwieram ją od biodra, czyli jest ruch w biodrze, w stawie biodrowym. I dopiero stopę powoli odkładam u góry. I teraz mogę ocenić, czy to jest dla mnie bardzo niekomfortowe i czy czuję gdzieś ból. Natomiast w moim kolanie się w tej chwili niewiele zmieniło. Zmieni się, jeżeli zrobię to nagle, odłożę ją tu, przyciągnę nogę, to wtedy ten moment przyciągania i zginania równocześnej rotacji i zgięcia będzie bardzo obciążał kolano. Dobrze, czyli jak już przysunęłam, otworzyłam i odłożyłam, to teraz biorę drugą stopę. Znowu maksymalnie przysuwam do siebie i powolutku wsuwam stopę po nodze do góry. Jeżeli to jest komfortowe dla Twoich kolan, dla Twoich bioder również może być trochę niekomfortowe, więc też obserwujemy. Natomiast kolana są tutaj jakby kluczowe w bezpieczeństwie tej pozycji. Jeżeli to jest ok, Mamy pozycję lotosu. Pamiętajmy o tym, żeby nie podnosić nóg. Nie tylko w lotosie, ale też w pozycjach stojących, w których odkładamy nogę gdziekolwiek tutaj wyżej, powyżej kolana. Pamiętajmy o tym, żeby robić to bardzo świadomie, najpierw przyciągając kolano, zginając kolano, a później dopiero odkładając nogę. Tak będzie naprawdę lepiej dla Twojego ciała. Pozdrawiam.